To w zasadzie jest zabytek. Pochodzi jeszcze z czasów komunistycznych, z N R D, z D D R-u. Pokrowiec, co jest bardzo wygodne. W środku, na samym dnie patelnia, osłona przeciwwiatrowa. Na to przychodzi właśnie ten ruszt. Drobiazgi mieszczą się w czajniczku. Palnik na spirytus. Takie coś do herbaty. Rączka, no ona służy do podnoszenia patelni, a także każdego z trzech różnej wielkości garnków. Czajniczek ma swoją własną pokrywkę. Wszystko jest tak obliczone, że pasuje. Garnki są aluminiowe i wszystko to jest aluminiowe. Owszem, no ale ja myślę, że trzeba by codziennie z tego jeść, żeby to szkodziło. Jest tych naczyń dosyć dużo. Po spakowaniu zajmuje niewiele miejsca. To oczywiście jest zabytek tego typu zestawów. Różnych innych jest mnóstwo, można je bez problemu użytkować.